Hej, cześć wam wszystkim, ja jestem Vania Bania. No i to, sorki, że dzisiaj będzie taki trochę szybszy odcinek. No ale zauważyłem, że jesteśmy strasznie jakby daleko z postępem. Już jest 10. odcinek, a my nie mamy nawet żadnej broni palnej odblokowanej, ani nic takiego, więc coś wolno nam to idzie, więc w dzisiejszym odcinku będziemy na pewno zajmowali się technologią. I zobaczymy, czy się dźwięk tylko dobrze nagrywa, to na szybciutko już. Jest ok. Jest ok. W takim razie mówię, może to będzie jakieś milisekundowe opóźnienie. A więc dobra. Mówię, w dzisiejszym odcinku będziemy się głównie technologią zajmowali, więc lecimy, gramy. Na razie prymitywne rzeczy będę chciał odblokowywać. Później nie wiem właśnie co. Siodło rybaka. Na razie te siodła, szczerze, na razie siodła zostawię. I chata Fiomi. Odblokuję to, chociaż nie będę tego robił. No i tu zaraz będziemy mieli duży schowek. Na razie siodła nie będę, jak mówię, robił. Może metalurgia. Zobaczmy. Siodło, no jak mówię, na razie siodła nie będę. Kask, błyskawica. Wiertło. Kusza. Kusza może być ciekawa. Siodło Belzebufa. Ale kusza może być ciekawa, chociaż nie wiem, czy ja chcę kuszę.
Jakoś nie chcę kuszy, jakby wydaje mi się, kusza mi się kojarzy z czymś wolnym. O kurde. Czekajcie. Zobaczmy, czy to by było... To ma obrażenie 25. Tu ma 35, a ja mam kości chyba przecież. O kurde. Tu już jest 68 klata. To byłaby już lepsza zbroja, słuchajcie. Ale tak engramowo właśnie chciałem sobie jeszcze zobaczyć nie metalurgię, umiejętność przemysłowa. Ta jest. Mamy już broń, którą możemy odblokować. To już jest broń palna. Proch strzelnicy. No, na pewno się zajmiemy tym, ale chyba akurat jeżeli chodzi o broń palną, zajmiemy się w następnym odcinku. Tak sekminiem. Właściwie engramów nie mam. Wiecie co? Chyba nic nie zostaje innego jak podekspić, skoro engramów nie ma. By pozabijać mięso, załatwić itd., więc pła naszego użyjemy. Oby działał w ogóle dzisiaj, bo tak jak mówię, czasami on nie działa. Oczywiście. Jak zwykle konwertuj do PixBlock. Standardowo, jeżeli chcemy na nim jeździć. A. Weź wszystko i całe mięso mu tam już damy. Duży inwentarz. Przenieś te same artykuły. I tak będziesz miał więcej zaraz tego mięsa. Przynajmniej mam taką nadzieję. O ile nie zdechniesz. Właśnie, o ile nie zdechniesz. To też jest ważny warunek. Masz nie umrzeć, że tak powiem. Pachy 36. Dałeś radę nawet. 52 też powinieneś dać radę na spokojnie. Ty masz duże obrażenia chyba. Większe nawet niż od tego naszego poprzedniego. Jakby nie patrzeć. 40 obrażeń to jest całkiem sporo. Ja mówię, ten odcinek na szybko z długiego też czasu, że muszę jeszcze nagrać odcinek z GTA dzisiaj. No chociaż nie, no dobra. Będzie normalny odcinek. Co ja będę marudził. Fomia. Uderzyłem Fiomie. Nie. Nie, słuchajcie. Żeby to się nie stało to, co myślę.
Udało się! Ale fartem, słuchajcie, się udało. Jakby już nasz Pteranodon chciał pomóc, ale jakby był zbędny. Na szczęście był zbędny. Ale wow, udało nam się z Fiomią poradzić, jakby nie patrzeć. Ale już mamy apatię na naszym wilku. Kojocie znaczy. Dobra, niech on sobie podbija trochę poziomu na Dodo jakimś. To jest właśnie ciężko, żeby na przykład jakiegoś takiego Triceratopsa nie uderzyć, bo wtedy już mamy po kojocie. No niestety. No jak widzicie, kojot cały czas sobie wbija poziom. W sumie to ja miałem siebie w sumie podekspić, nie kojota, więc zastanawiam się, czy na przykład by na takim ptero nie polatać. Albo wiem, co możemy w sumie oswoić. A, nie mam gramów. Zapomniałem, że gramów nie mam. Co ja uderzyłem? Czy jeszcze uderzyłem chyba? A nie jestem pewien. Okej, nieważne. Nie! Kojot? Dobra, wyszłeś na szczęście. Fajny jump. Schodzimy z ciebie i zobaczymy, ile mamy mięsa w tobie. Uuu, w sumie challenge tak dużo. Dobra, na razie weź to wszystko. Nie będę jakoś... Bo jak widać, dużo levela nie, jakby nie zdobyłem. To mnie martwi, słuchajcie. Czy ja mam zwykłe strzały w ogóle? Zacznijmy od tego. Mam zwykłe strzały. Bo jeszcze w zasadzie nic nie uzupełniałem ani nic, więc też może być ciekawe dosyć. Wiecie co, ja się idę bić z Triceratopsem. Bo jak widzieliście, trzeba było właśnie kości mieć, a z niego właśnie dużo kości chyba, z tego co pamiętam, leciało dosyć. Żebym drugiego przypadkowo nie uderzył. Przecież on mi bije i tak tyle co nic prawie, więc jakby nie patrzeć, on mnie może bić za. Czekajcie, bo mikrofon mi zgasł jak zwykle przy nagrywaniu. Tak jest, kości. A z kości... Czekajcie, ja sobie wezmę do tego. O, prawie poziom w ogóle wbiłem, lol. Na zbieraniu tego. Czyli widać, że triceratopsy muszę bić. Chociaż na ich mi się to nie podoba. Na ich... Czy to kościane to się robiło z tego? Nie.
Uuu. To się tu jakoś robiło? Czekajcie. Nie, nie wydaje mi się właśnie. Się w warsztacie jakoś robiło? Struktury różne. Czekajcie. Metalurgia. Powiedzmy, że na przykład chcę miecz z miedzianej kości. I co jest to na dole? To mnie ciekawi. Wygląda jak kość niby, nie? Ale to nie jest ta kość jakby. Czy to jakiś materiał może potrzeba z prymitywnej umiejętności? To też może być taka opcja. Zaraz to poprzeglądnę. Nie. Nie no, nie. Nic takiego nie ma tu. Na pewno nie tu. Tak czy siak. Metalurgii, no jakby... No nie wiem. Rękawice miedzianej kości. Chyba że wykrywacz rudy, to może być to, wiecie. Nie jestem pewien. Tak czy siak, nie wiem, napiszcie w komentarzu, mnie to ciekawi właśnie, jak zrobić tej kości. W ogóle wiertło, o tak, czekajcie. Genialne. Siodło na Belzebufa. Wow, ile to jest w ogóle poziom. O ja. Będzie jeszcze bijanie, spokojnie. Ja to kminię, wiecie, bo... Przemyślę? Pancerz rozrusznika. Nie, to będzie dla naboju. Magiczne? Nie, to mi w ogóle automation, automaty, mistrz arty... O ja. Nie, dobra, w to się na pewno nie chcę bawić. Szkoda mi na ten gram po prostu już. Jakby nie wiem. Czy ja mogę z tą kością coś zrobić? Po zmieleniu na proszek. A jak zmienić na proszek? To jest pytanie. Po zmieleniu na proszek. No mamy tu coś, co się robi z kości, jakby skorupa, krzemień. O, jest.
Jakby, co to jest? Popiół kości. Czyli wątpię, żeby to o to chodziło, ale... Co z tym popiołem mogę zrobić? Na pewno będziemy rozkminiać, napiszcie w komentarzu właśnie, jak wiecie, bo to mnie ciekawi. Nie wiem, szczerze powiedziawszy, ja na razie chyba się zajmę wbijaniem poziomu i chyba zajmiemy się jednak w tym odcinku prochami strzelniczymi. Jakby napiszcie, jak właśnie zrobić tą kość, bo to mnie bardzo ciekawi. I no jakby to mi nie daje spokoju. <laughs> O, tak to mogę nazwać. Zwykle nie ma oczywiście żadnego tego Triceratopsa. Oczywiście, że nie. No, oczywiście, że nie może być. Jak zabijałem jako kojot, to oczywiście było ich milion, teraz nie ma prawie ani jednego. No. Jak mi nie napiszecie w następnym odcinku, do następnego odcinka, czyli jakby do... No to dobra, no to wtedy jakby, no niestety, ale w następnym odcinku po prostu będzie wyprawa na Ptero. Bo jakby nie będę miał co robić jakby. Już nie mam praktycznie co robić, bo szukam Triceratopsa. Dobra, kij z tym Triceratopsem. Na ciebie też powinien dostać poziom. Rzeczywiście, dostałem poziom. Nie, dobra. Szkoda mi na niego strzału nawet, który i tak zbieram. Tam mamy zrzut, może tam coś ciekawego będzie. Idziemy do zrzutu. A nie, bo to po drugiej stronie to jest w ogóle nieważne, to nie idziemy do zrzutu. Jakby cały ten odcinek będzie polegał na tym, że chodzimy, bo jakby nie wiem, co mam jakby robić, bo nie wiem, no. Nie będę się oszukiwał. Jesteśmy na nowej perii, gdzie powinny być w ogóle Triceratopsy. O, zmęczyłem się aż. Tero, chodź tu. Zabiję cię, trafię? Nie, dobra, nieważne. Nie wiem, co ja robię. Z moim zezem to już się w ogóle nie wiem, co ja się łudziłem. Ile ty masz życia?
Nie, dobra, zdecydowanie na za dużo. Apatii? Apatia? Uuu, ale apatii masz mało, jakby ciebie w sumie uśpić i potem dobić. Ej, to by było w sumie ciekawe. Tylko z 1000... Nie, albo to było 1112, albo 11 tysięcy, bo teraz już nie wiem. Jakby, bo mogłem się też pomylić, że to było 11 tysięcy i to był wtedy był w ogóle był przypał. Zjadłem trochę mięska. Tak so seriously? Nawet w ciebie nie mogę trafić. Co jaja robisz? Już miałem mówić, że właśnie chyba ze mnie gra żartuje. Nie, w ogóle ja za niszczenie czegoś takiego w ogóle levela nie dostaję, zacznijmy od tego. Ja muszę coś dobrego już zacząć bić. O, na bagna pójdziemy, może drapieżnego ptaka w nawiasie raptora znajdziemy. To też jest jeszcze opcja, albo ptero. Czy ja za ptero dostanę? Ja nie zabiję go tak. Zapomniałem, że to nie jest zasypiający strzała w ogóle. Ho. Ja no nie ma triceratopsów, no. A z nich tak dużo fajnych leveli szło. No niestety. Szkoda. Jakby muszę znaleźć sposób, żeby pofarmić z tego poziomu, bo właśnie nie wiem jak. Jakby wiedziałem, że to będzie ból tyłka, ale nie wiedziałem, że to tak szybko przyjdzie, bo w szczególności, że mamy to przyspieszone już. Dobra. No i czekamy na raptora. Czy ja w ogóle w tą stronę kiedyś byłem? Byłem, ale to w inny sposób. Pozwiedzamy trochę chociaż. Może sarkozaura znajdziemy. To by było fajne. Coś nas bije, wiecie? Sorki, że przez chwilę się nie odzywałem, a ktoś mi weszedł do pokoju. Ile to ma życia? Magiczne włókno? O, ptak drapieżny, o wilku mowa. A to mnie zaraz zacznie strzelać w ogóle.
No. Z ciebie już trochę był problem. Następny idzie. Poziom dostałem w ogóle. No i patrzcie, za takiego raptorka jednego i tego kwiatka, zobaczcie, ile dostałem. Patrzcie, ile tu raptorów biega. O, i od razu. Jeszcze same przychodzą na rzeź, jakby nie patrzeć. Bo by się śmiał w sumie, jakbym trafił teraz. Pewno pozbieram przy okazji. Spróbuję tego kwiatka teraz załatwić. Zobaczymy, jak to wyjdzie. O, nie wyjdzie w ogóle jakby, bo to się jakoś dziwną tarczę zrobiło, nieważne. Nieważne, nie było tematu. Powiem wam tak, 17 minut odcinka, to jest całkiem nawet... Nie, dobra, nie będę wam tego <laughs> robił. Bez przesady, u mnie są w miarę spoko odcineczki. Długo w sensie, o to mi chodzi. O! Może skorzystam z okazji, jako że się biją, wkroczę do akcji. Uwaga. Pomogłem temu. I tego dobiłem. No. I poziom następny wbiłem już. To jest najlepsze. A co ja tu mam? Nie chcę tych certyfikatów, szczerze powiedziawszy, pewnie też są jakieś certyfikaty. A wbiłem poziom, więc wracamy i zajmiemy się prawdopodobnie prochem. Prochem albo ogólnie jakimiś właśnie podstawowymi broniami palnymi. Bo te kości, ja mówię, nie wiem właśnie, jak zrobić. Czy ja dobrze idę? Czekajcie. Oczywiście jak na geniusza przystało, źle idę chyba. Zgubiłem się? <laughs> Tak by ty by? Ale nieważne, zaraz się znajdziemy. Jakbym się nie znał, to bym... Nie, to jest zbyt ryzykowne, żeby tędy skakać. Jakbym tam spadł, to byście mieli na pewno ciekawy odcinek. A wiem chyba, co będziemy już robić w następnym odcinku. Jak mi nie napiszecie. Zejdziemy sobie do tej jaskini pozwiedzać. To może być dosyć nawet interesujące. I pozbieramy sobie różne surowce tego typu. Ale nie, ja pamiętam, że tu gdzieś przy tym, nie? Było mój domek. Jakby... O dobra, widzę go już, nieważne. Tekstury się nie ładują, to jest właśnie tak problem, że na daleko tekstury się zazwyczaj nie ładują.
Jakby ktoś się pytał, jak pokazuje, że na przykład mam 27% do poziomu 231 na dźwigu, to po prostu przytrzymuję taki przycisk jeden, pokazuje mi to i jakby to wtedy zgasza albo włącza się. Taki mały tip. Dobra. Tylko a propos właśnie tipa, to może pójdziemy w zdrowie i harducha standardowo. No i ile mamy grał? 87. Całkiem spoko, sporo, jakby nie patrzeć. Nie, właśnie co z tymi kości, więc umiejętności przemysłowe weźmiemy. I proch strzelniczy. W tłuczku mogę zrobić. O ja będę musiał i tak iść na wyprawę. Do jaskini przecież. Zdecydowanie nabój do pistoletu. To jest proch robię, nie? To jest prosty zakres. Przystawka latarki. Wiecie co? Czy wiecie co? Jakby w sensie ja rozumiem, nie? Ale że ta gra jest jeszcze nie do końca spolszczona, ale jakby w sensie ja nie mam żadnej modyfikacji, a jakby w sensie przystawka latarki. Podejrzewam, że mogę to jakoś założyć, ale przystawka tłumika właśnie. No teraz tu? Nie, raczej z tłumika nie będę robił, ale przystawka latarki może się nawet przydać. No i na pewno też to odblokujemy. Przystawka latarka, przystawka tłumika. I zaczniemy robić, ogólnie się bawić czymś takim jak broń, która powinna być w ogóle tu. Broń palna oczywiście. Broń palna, tak jest. Będzie na sztabka 10. A, będę musiał iść w ogóle tak a propos po te surowce różne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Jakby... A, broń. Amunicja właśnie, będę musiał to. Proch strzelniczy. Muszę przypomnieć sobie, mamy broń palną, słuchajcie. Mamy broń palną właśnie, którą sobie ekwipujemy zamiast, tak myślę, tego.
Zobaczmy, jak się ją trzyma. Wygląda dosyć fajnie, szczerze powiedziawszy. A proch strzelniczy, do czego? W sensie no. Bang, o kurwa. To słuchajcie, to co tutaj mam, to akurat nie jest problemem. Także problem może być siarka. To może być problemem, słuchajcie. Strzelam, że gdzieś w skrzynce będę miał... Nie w tej. A mamy trochę nawet tego drewna, szczerze powiedziawszy. Ale no to weźmiemy. Oj, nie działa to w ten sposób. A nie, dobra, zadziała zamiast gliny. Może być i zamiast gliny, słuchajcie. To akurat nie będę jakoś marudził. No i co, no. Będziemy musieli znaleźć siarkę. Co dosyć w sumie proste nie będzie. Ja wiem, gdzie znaleźć siarkę w sumie. Będą gdzieś w tych złożach takich. Ale no nic, no to na początku na pewno w poszukiwaniu siarki pójdziemy sobie w następnym odcinku do tego kanionu, co widzieliście. Gdzieś tam on jest, o, widzę go już. Tam może być dosyć ciekawie, słuchajcie. No i co, ja byłem Vania Bania, się z wami Bania. Idę do domku. Sorki, że takie krótkie odcinki teraz robię, ale jakby czekam na wasze porady, mówię. Pojutrze odcinek mogę wam obiecać, że będzie trochę dłuższy. Jakby no. Do 30-minutowy wam zrobię, dobra. A więc dobra. Ja jestem Vania Bania, się z wami Bania, cześć.